Bardzo Państwa witam w naszym specjalnym wydaniu, które wstrząsnęło światem polskiej muzyki i wzbudziło ogromne emocje wśród fanów i mediów. Dziś odsłaniamy kulisy życia jednej z największych ikon polskiej sceny muzycznej, Haliny Kunickiej. Tego nazwiska nie trzeba nikomu przedstawiać. To właśnie dzięki niej lata 60. i 70. w Polsce wypełniły się złotym brzmieniem jej głosu, który poruszał serca milionów słuchaczy. Jej piosenki były hymnem młodości, miłości i niegasnącej pasji. A sama artystka stała się symbolem elegancji, klasy i niezwykłego talentu, który przetrwał próbę czasu. Jednak dzisiaj świat Haliny Kunickiej został wywrócony do góry nogami przez nieoczekiwane informacje. Źródła medyczne, z którymi udało nam się porozmawiać, potwierdzają to, o czym nikt dotąd nie wiedział. Halina Kunicka zmaga się z rzadką chorobą autoimmunologiczną, której objawy przez wiele lat pozostawały niewidoczne lub błędnie interpretowane. Choroba ta sprawia, że legendarny głos Kunickiej bywa przytłumiony, a energię, która niegdyś promieniowała z każdej nuty, zastępuje chroniczne zmęczenie i osłabienie, zwłaszcza podczas prób i występów. Jak dowiedzieliśmy się od naszych źródeł, diagnoza nie była prosta. Dopiero po serii skomplikowanych badań przeprowadzonych w warszawskim szpitalu specjalistycznym do endokrynologii i immunologii okazało się, że stan Haliny Kunickiej wymaga wyjątkowego podejścia. Leczenia, które łączy tradycyjne metody medyczne z najnowszymi osiągnięciami technologii. Specjaliści podkreślają, że każdy dzień jest dla artystki wyzwaniem, a odpowiednia terapia oraz ścisłe monitorowanie stanu zdrowia są kluczowe dla zachowania jej życiowej witalności i możliwości powrotu na scenę, choć na razie w ograniczonym zakresie. Najbardziej poruszającym elementem tej historii jest jednak obecność osoby najbliższej, jej syna, Marcina Kydryńskiego. Marcin nie tylko wspiera matkę w codziennych obowiązkach, ale przede wszystkim staje się filarem emocjonalnym, który pomaga Halinie przetrwać najbardziej krytyczne chwile. Źródła z bliskiego otoczenia rodziny podkreślają, że Marcin nigdy nie opuszcza matki w szpitalu, towarzyszy jej podczas terapii i rehabilitacji, a jego obecność stanowi nieocenione wsparcie w trudnym, pełnym ograniczeń świecie choroby rzadkiej. Informacja o chorobie Haliny Kunickiej wywołała prawdziwą falę reakcji wśród fanów, mediów i opinii publicznej. W mediach społecznościowych pojawiły się tysiące komentarzy pełnych troski, współczucia i nadziei.
Fani nie tylko wyrażają solidarność, ale także dzielą się wspomnieniami związanymi z jej muzyką, podkreślając, jak bardzo jej twórczość wpłynęła na życie kolejnych pokoleń. Gazety i portale internetowe publikują specjalne artykuły, w których analizują przebieg kariery artystki, jej największe sukcesy i wpływ, jaki wywarła na polską kulturę muzyczną. Jednak reakcje nie ograniczają się wyłącznie do świata wirtualnego. Eksperci z dziedziny zdrowia publicznego i medycyny podkreślają, że historia Haliny Kunickiej zwraca uwagę na problem chorób rzadkich w Polsce, często bagatelizowanych, niezdiagnozowanych, a tymczasem mających ogromny wpływ na jakość życia pacjentów i ich rodzin. Ta nagła, medialna uwaga sprawia, że temat staje się bardziej widoczny, inspirując do zwiększenia świadomości społecznej i edukacji w zakresie chorób autoimmunologicznych. Nie sposób nie wspomnieć o napięciu emocjonalnym, które towarzyszy całej sytuacji. Fani z zapartym tchem śledzą każdy post, każde oświadczenie syna artystki, każdy raport z postępów leczenia. W mediach rozgorzała dyskusja. Jak Halina Kunicka poradzi sobie z ograniczeniami, które niesie choroba? Czy jej głos, który przez dekady pozostawał symbolem złotej ery polskiej muzyki, powróci w pełnej krasie? To pytania, które nie dają spokoju milionom osób, które dorastały przy jej piosenkach. Dla wielu obserwatorów najbardziej poruszający jest jednak wymiar rodzinny. Relacja matki i syna, która w obliczu choroby staje się manifestacją miłości, oddania i bezwarunkowej troski. Marcin Kydryński stał się nie tylko opiekunem, ale i strażnikiem wspomnień, które dla Haliny Kunickiej są równie ważne, co teraźniejszość. Jego poświęcenie, spokój i cierpliwość wzbudzają podziw i szacunek, a jednocześnie sprawiają, że cała historia nabiera wymiaru uniwersalnego. Opowieści o rodzinie, miłości i walce o życie, które porusza każdego człowieka. Jak dowiadujemy się z najnowszych doniesień, artystka przebywa obecnie pod stałą opieką zespołu specjalistów w warszawskim szpitalu. Terapia obejmuje zarówno leczenie farmakologiczne, jak i nowoczesne procedury wspomagające odporność. Każdy dzień jest starannie planowany, a wszelkie działania mają na celu nie tylko poprawę stanu zdrowia Haliny Kunickiej, ale również umożliwienie jej powrotu do aktywności artystycznej, choć w zmienionej formie. Rodzina Haliny Kunickiej przez długi czas decydowała się milczeć, zachowując prywatność w obliczu dramatycznej sytuacji zdrowotnej ikony polskiej sceny muzycznej.
Bliscy artystki unikali publicznych komentarzy, starając się chronić nie tylko Halinę, ale również wrażliwość fanów, którzy od lat utożsamiają jej postać z perfekcją sceniczną i nieprzemijającym blaskiem. Jednak gdy stan zdrowia Kunickiej zaczął się pogarszać, sytuacja wymknęła się spod kontroli, zarówno emocjonalnie, jak i medialnie. Źródła z najbliższego otoczenia rodziny ujawniły, że moment przełomowy nastąpił, gdy Marcin Kydryński, syn artystki, w końcu nie wytrzymał napięcia. Podczas konferencji prasowej, której nagranie błyskawicznie obiegło media, Marcin wybuchł płaczem, potwierdzając informację o chorobie swojej matki. W jego głosie słychać było bezradność, zmęczenie i miłość do matki. Emocje tak silne, że poruszyły nie tylko dziennikarzy, ale również cały kraj. Jak ujawnili członkowie rodziny, decyzja o ujawnieniu informacji była niezwykle trudna. To był wybór serca, trudny, ale niezbędny. Chcieliśmy, aby ludzie zrozumieli, przez co przechodzi Halina i mogli ją wspierać w tych najtrudniejszych chwilach. Dlaczego informacja nie została ujawniona wcześniej? Wiele lat utrzymywania tajemnicy miało na celu ochronę wizerunku Haliny Kunickiej. Sama artystka nie chciała, aby jej legenda była w jakikolwiek sposób związana z chorobą, która ogranicza jej możliwości wokalne i codzienne funkcjonowanie. Jej priorytetem była muzyka i scena. To, co przez dekady definiowało jej życie. Dopiero gdy lekarze i rodzina uznali, że sytuacja wymaga interwencji społecznej i medialnej, podjęto decyzję o upublicznieniu prawdy. Moment ujawnienia stał się prawdziwym wydarzeniem medialnym, które w kilka godzin wywołało eksplozję w polskich mediach społecznościowych. Hasło Halina Kunicka choroba rzadka natychmiast wskoczyło na szczyt trendów wyszukiwania, a fora muzyczne, grupy fanowskie i platformy komentatorskie zaczęły żywo dyskutować o całej sprawie. Debata przybrała gwałtowny charakter, rozgrzewając opinię publiczną do czerwoności. Część komentatorów krytykowała artystkę za to, że przez lata ukrywała swoje problemy zdrowotne. Czy nie powinna była powiedzieć wcześniej, zamiast ryzykować życie i zdrowie fanów, którzy chcieli ją oglądać na scenie? Pytano retorycznie. Inni kwestionowali szczerość nagłego ujawnienia. Czy naprawdę wszystko jest tak dramatyczne, jak przedstawia to rodzina, czy to element budowania medialnego napięcia? Spekulowano na portalach internetowych. Jednocześnie wierni fani Haliny wyrażali głębokie poruszenie i współczucie. W sieci pojawiły się tysiące komentarzy, w których słowa wsparcia przeplatały się z osobistymi wspomnieniami o koncertach, nagraniach i spotkaniach z artystką.
To jakby stracić kawałek własnego dzieciństwa. Halina zawsze była z nami w najważniejszych momentach życia, a teraz my możemy być przy niej choćby myślami, pisały wzruszone osoby. Wiele wpisów podkreślało, że choroba stała się symbolicznym końcem pewnej epoki, traktując ten moment jako dramatyczne zwieńczenie życia scenicznego gwiazdy. Nie brakowało także komentarzy dziennikarzy i ekspertów muzycznych, którzy analizowali każdy szczegół. Przypomniano wcześniejsze występy Kunickiej, w których można było dostrzec niewielkie oznaki zmęczenia lub chwile, kiedy głos wydawał się mniej pewny. Fakty, które do tej pory były interpretowane jako efekt naturalnego procesu starzenia się artystki. Teraz, z perspektywy ujawnionej choroby, nabierają dramatycznego znaczenia, tworząc swoistą rekonstrukcję przebiegu jej zmagań z chorobą, które pozostawały skryte przed oczami publiczności przez wiele lat. Mocne wrażenie zrobiły również zdjęcia publikowane w mediach, uchwycone przez fotoreporterów momenty wizyt w szpitalu, subtelne oznaki zmęczenia, chwile, gdy Halina wspierała się na ramieniu syna. Każde z tych ujęć wywoływało lawinę komentarzy i reakcji. Od współczucia, po niedowierzanie i podziw dla hartu ducha artystki. W debacie medialnej nie brakowało elementów dramatu i sensacji. Wśród internautów zaczęły krążyć teorie i przypuszczenia, które tylko podgrzewały atmosferę. Czy artystka naprawdę ukrywała chorobę, aby nie przerywać koncertów? Czy opóźnienie ujawnienia informacji było decyzją stricte prywatną, czy może pojawiły się naciski medialne i rodzinna strategia PR? Każdy post, komentarz i artykuł stawał się kolejnym elementem napiętej układanki, w której prawda i domysły mieszały się w sposób elektryzujący opinię publiczną. Kiedy mówimy o Halinie Kunickiej, nie sposób ograniczyć się jedynie do opisu jej obecnej sytuacji zdrowotnej. Aby w pełni zrozumieć, jak wielkie znaczenie ma dla polskiej kultury, musimy cofnąć się do lat, w których jej kariera nabierała rozpędu. Lat 60. i 70. XX wieku, kiedy młoda Kunicka podbijała serca milionów słuchaczy niepowtarzalnym głosem i magnetyzmem scenicznym. To właśnie wtedy powstały pierwsze utwory, które uczyniły ją legendą i ugruntowały pozycję jednej z największych ikon polskiej muzyki rozrywkowej. W 1966 roku ukazał się jej debiutancki album zatytułowany po prostu Halina Kunicka. To był moment przełomowy. Płyta nie tylko zdobyła uznanie krytyków, ale przede wszystkim pozwoliła młodej artystce pokazać światu, czym jest prawdziwa emocjonalna interpretacja utworów.
Jej głos, pełen ciepła, finezji i subtelnej melancholii, wyróżniał się spośród ówczesnych artystów i już wtedy dawał zapowiedź kariery, która miała odmienić oblicze polskiej estrady. Kolejny album, Panienki z bardzo dobrych domów z 1967 roku, potwierdził jej pozycję na scenie. Utwory takie jak Niech no tylko zakwitną jabłonie wkrótce stały się hymnem młodych pokoleń, a sama Kunicka zaczęła być rozpoznawalna nie tylko w Polsce, ale i poza jej granicami. Już wtedy jej interpretację cechowała niezwykła umiejętność łączenia prostoty melodii z głębią emocjonalną, co sprawiało, że każdy jej występ był przeżyciem niepowtarzalnym. Jednak prawdziwy przełom przyniosły lata 70., gdy Halina wydała album Orkiestry Dęte w 1975 roku. Tytułowy utwór stał się fenomenem. Orkiestry dęte, charakterystyczne dla tamtej epoki, nabrały w jej wykonaniu nowego wymiaru. Publiczność zachwycała się nie tylko techniczną perfekcją, ale przede wszystkim emocjonalnym ładunkiem każdej nuty. Nie trzeba było długo czekać, by orkiestry dęte stały się symbolem polskiej rozrywki muzycznej, a sam album klasykiem, który do dziś pozostaje punktem odniesienia dla młodszych artystów. Rok później, w 1971, Halina wydała Ach panie, panowie, krążek, który potwierdził jej wszechstronność i zdolność do tworzenia hitów o różnorodnej stylistyce. W tym okresie jej repertuar wzbogaciły takie przeboje jak Lato, lato czeka, Od nocy do nocy, To były piękne dni oraz Gwiazda naszej miłości. Każdy z tych utworów nie tylko zdobywał szczyty list przebojów, ale także wprowadzał słuchaczy w świat pełen emocji, wzruszeń i nostalgii. Nie bez powodu dziś są one uznawane za klasyki polskiej muzyki rozrywkowej. Sukces Haliny Kunickiej nie ograniczał się jedynie do list przebojów w kraju. Jej piosenki, pełne melodyjnej subtelności i ekspresji, otworzyły jej drzwi do występów międzynarodowych. Artystka koncertowała w całej Europie, w Izraelu, Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, a nawet w Australii, zdobywając serca publiczności poza granicami Polski. Jej koncerty były wydarzeniami medialnymi, a widzowie wielokrotnie podkreślali, że Kunicka potrafiła na scenie stworzyć atmosferę intymności i bliskości. Jakby każdy słuchacz był jej jedynym gościem. W trakcie swojej kariery wydała 12 albumów, z czego 3 zdobyły status złotych płyt, a sprzedaż przekroczyła 1 000 000 egzemplarzy. To osiągnięcie świadczy nie tylko o popularności, ale również o wyjątkowej trwałości jej twórczości.
Kolejne pokolenia Polaków dorastały przy jej muzyce, a jej repertuar stał się nieodłączną częścią pamięci kulturowej kraju. Halina Kunicka była również wielokrotnie nagradzana. W 2004 roku otrzymała Złoty Krzyż Zasługi Polonia Restituta, w 2005 roku medal Gloria Artis w stopniu brązowym, a w 2017 roku w stopniu srebrnym. W 2015 roku otrzymała Złoty Mikrofon Honorowy Polskiego Radia podczas Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu. Te wyróżnienia nie tylko potwierdzają jej profesjonalizm, ale także znaczenie, jakie jej twórczość ma dla polskiej kultury muzycznej. To, co czyni Halinę Kunicką wyjątkową, to nie tylko umiejętności wokalne, ale także zdolność do emocjonalnego poruszania słuchaczy. Jej interpretacje są pełne subtelnych niuansów, a każdy utwór, od największych przebojów po mniej znane kompozycje, opowiada historię, w której każdy może odnaleźć cząstkę własnego życia. Dzięki temu jej twórczość pozostaje żywa, a jej głos nadal inspiruje młodsze pokolenia artystów i słuchaczy. Nie sposób też pominąć kulturowego wymiaru jej kariery. Halina Kunicka to nie tylko artystka, to symbol pewnej epoki, wspomnienie czasów, kiedy polska muzyka rozrywkowa rozkwitała w pełnej krasie. Jej koncerty i nagrania są archiwum emocji, których doświadczały całe pokolenia, a jej obecność na scenie, nawet dziś, budzi podziw i respekt. Życie Haliny Kunickiej nie zawsze było błyszczące i pełne reflektorów. Jej dzieciństwo przypadło na jeden z najtrudniejszych okresów w historii Polski, lata II wojny światowej i powojennego chaosu. Już od najmłodszych lat Halina musiała zmagać się z realiami codzienności, które dla większości dzieci byłyby trudne do udźwignięcia. Brak podstawowych dóbr, niestabilność społeczna i strach, który przenikał każdą dzielnicę Warszawy, stały się częścią jej wczesnych wspomnień. Rodzina Kunickiej, podobnie jak tysiące innych w tym czasie, borykała się z problemami egzystencjalnymi. W domu często brakowało jedzenia, a dostęp do odzieży, książek czy nawet prostych zabawek był ograniczony. Pomimo tych trudności Halina rozwijała w sobie wrażliwość i empatię, które później miały odcisnąć piętno na jej muzyce. To właśnie w tych trudnych chwilach ukształtowała się jej zdolność do dostrzegania piękna w drobnych gestach i subtelnych emocjach, które dziś słuchacze tak wyraźnie wyczuwają w jej interpretacjach. Nie bez znaczenia dla jej dorastania była atmosfera powojennej odbudowy Warszawy. Miasto, zrujnowane przez bombardowania, stawało się areną codziennej walki o przetrwanie.
Ulice pełne gruzów i resztek dawnych kamienic były jednocześnie miejscem, gdzie Halina uczyła się obserwować ludzi, ich zachowania i emocje. Te obserwacje, choć wynikały z konieczności, stały się fundamentem późniejszej interpretacji piosenek, w których każdy wers niesie w sobie autentyczną treść emocjonalną. Mimo trudnego dzieciństwa, Halina Kunicka nigdy nie zrezygnowała z nauki. Edukacja stała się dla niej sposobem na oderwanie się od codziennych problemów i budowanie własnej drogi życiowej. W 1966 roku ukończyła Wydział Prawa Uniwersytetu Warszawskiego. Osiągnięcie, które w tamtym czasie dla kobiety było niezwykłe. To wykształcenie dało jej pewność siebie, intelektualną dojrzałość i postawę, która wyróżniała ją wśród innych artystek estrady. Halina nie tylko śpiewała, ona interpretowała świat w sposób świadomy, przemyślany i pełen refleksji. Wczesne doświadczenia i edukacja stały się fundamentem jej późniejszej kariery. Kiedy Halina Kunicka wchodziła na scenę, nie była jedynie wykonawczynią utworów, była narratorką, która potrafiła przekazać cały wachlarz ludzkich emocji. Każdy utwór, który wykonywała, od orkiestry dęte po To były piękne dni, zawierał w sobie echo jej własnego dzieciństwa. Słuchacze czuli autentyczność jej głosu, melancholię przeplataną z nadzieją i subtelną tęsknotę, które były zakorzenione w jej osobistych przeżyciach. Ta emocjonalna głębia, którą wniosła do polskiej muzyki, stała się jej znakiem rozpoznawczym. Niezliczone pokolenia fanów odczuwały w jej interpretacjach nie tylko rytm i melodię, ale także historię. Historię kobiety, która przetrwała trudne czasy, pokonała przeszkody i uczyniła z muzyki sposób na wyrażenie siebie. Nie bez znaczenia pozostaje fakt, że trudne dzieciństwo ukształtowało jej postawę wobec życia i sztuki. Halina nigdy nie bała się konfrontować z emocjami, które inni starali się ukryć. W jej wykonaniach czuć autentyczną wrażliwość, szczerość i empatię wobec słuchacza. To sprawiło, że jej piosenki nie były jedynie rozrywką. Stały się doświadczeniem duchowym, które poruszało serca zarówno młodszych, jak i starszych. Czasem wystarczy wsłuchać się w delikatną intonację „Niech no tylko zakwitną jabłonie” albo nostalgiczny ton „To były piękne dni”, aby poczuć ciężar przeżytych lat i emocjonalny bagaż, który Halina niesie ze sobą od dzieciństwa.
To połączenie wrażliwości, inteligencji i doświadczeń życiowych uczyniło ją jedną z najważniejszych postaci polskiej muzyki rozrywkowej. Nie można również pominąć wpływu wczesnych doświadczeń na jej profesjonalizm i etykę pracy. Każdy koncert, każda płyta były dla niej nie tylko obowiązkiem wobec publiczności, ale także sposobem na wyrażenie wdzięczności za możliwość życia i tworzenia pomimo przeciwności losu. Właśnie ta determinacja i niezłomność w połączeniu z głębokim emocjonalnym światem sprawiły, że Halina Kunicka zyskała status ikony. Wielu młodych artystów, obserwując jej drogę, zauważało, że w jej głosie i interpretacjach kryje się coś więcej niż technika. Kryje się całe życie, doświadczenia, radości i cierpienia. To sprawiało, że każda piosenka stawała się opowieścią, w której słuchacz odnajduje własne wspomnienia, tęsknoty i emocje. Dziś, patrząc wstecz na dzieciństwo Haliny Kunickiej, można dostrzec, jak trudne warunki, brak bezpieczeństwa i powojenny chaos nie złamały jej ducha, ale wręcz wzmocniły go. To dzięki temu połączeniu wrażliwości, wiedzy i doświadczeń życiowych jej muzyka porusza serca słuchaczy nawet dekady po premierze pierwszego albumu. Drodzy widzowie, historia Haliny Kunickiej, którą poznaliśmy w dzisiejszym wydaniu, jest nie tylko opowieścią o muzyce i sukcesie, ale przede wszystkim o człowieku, który przez całe życie mierzył się z przeciwnościami, niosąc swoje doświadczenia w każdym dźwięku i każdej nucie. To opowieść o sile, determinacji i wrażliwości, która pozwala nam wszystkim poczuć bliskość artystki, choć być może nigdy nie spotkaliśmy jej osobiście. Teraz, kiedy świat dowiedział się o jej chorobie, stajemy w obliczu wyjątkowej okazji, by okazać nie tylko uznanie dla talentu, ale również szacunek i współczucie dla człowieka, który przez dekady dawał nam radość i wzruszenia. Halina Kunicka nie jest już tylko głosem z nagrań, z przeszłości. Jest żywym świadectwem pasji, poświęcenia i niezwykłej wrażliwości, którą każdy z nas może poczuć, wsłuchując się w jej utwory. W tym momencie ważne jest, byśmy wszyscy pokazali wsparcie, którego tak bardzo potrzebuje. Każde dobre słowo, każda myśl, każdy gest sympatii są dziś niezwykle cenne. Dlatego zachęcamy Państwa, by w komentarzach podzielili się swoimi emocjami, swoimi wspomnieniami związanymi z jej muzyką, a przede wszystkim byście wysłali Halinie pozytywną energię, ciepłe życzenia i modlitwy o zdrowie. Pamiętajmy, że wsparcie publiczności ma moc. Nawet małe gesty mogą dawać ogromną siłę.
Udostępnienie tej historii, przesłanie wiadomości, polubienie materiału, a przede wszystkim subskrypcja naszego kanału to nie tylko czynności wirtualne. To wyraz solidarności i troski o człowieka, który przez całe życie dzielił się z nami swoim talentem i emocjami. Każde kliknięcie like i każdy komentarz to znak, że jej twórczość nie została zapomniana i że miliony serc wciąż biją w rytmie jej piosenek. Społeczność fanów Haliny Kunickiej zawsze była wyjątkowa. Dziś jest czas, aby tę wyjątkowość pokazać w pełni. Dzielmy się historią jej życia, jej muzyką, jej pasją. Opowiadajmy młodszym pokoleniom o tym, jak ważna była i jest dla polskiej kultury muzycznej, o głębi emocji, którą wnosiła do każdej nuty i o sile ducha,